Jeszcze nigdy w historii z Krakowa do Zakopanego na tak długim odcinku nie dało się przejechać dwoma pasami ruchu w obie strony. Do już istniejących fragmentów dołączył właśnie odcinek w środkowej części, 7 km omijających wąskie gardło w Skomielnej Białej, które zrobi różnicę w podróżach pod i spod Tatr.
Przede wszystkim trasa robi wrażenie, przede wszystkim ta droga robi wrażenie, bo to jest, mogę powiedzieć, śmiem twierdzić, jedna z najpiękniejszych wybudowanych dróg w Polsce. Piękne panoramy, piękne widoki.
Żeby zbudować dwupasmową, dwujezdniową drogę między Skomielną Białą a Rabką Zdrój, zużyto półtorej raza więcej betonu niż do budowy Stadionu Narodowego. Ze zużytej stali można by wybudować 4 wieże Eiffla. Wiadukty, na których w większości biegnie oddany właśnie do użytku odcinek, w sumie mają powierzchnię 12 pełnowymiarowych boisk piłkarskich. To wszystko ułatwi życie przede wszystkim Małopolanom korzystającym na co dzień z Zakopianki, ale i turystom przyjeżdżającym odpoczywać na Podhale.
Ta droga na południe to jest taki krwiobieg gospodarczy, turystyki, wszelkiego rodzaju aktywności gospodarczych.
Kierowcy tak naprawdę, którzy przyjeżdżają do Zakopanego, jadą do Zakopanego, nie będą tracić cennego czasu w korkach, tylko będą mogli korzystać z nowoczesnej drogi.
Od wielu lat wyczekiwana inwestycja dzisiaj staje się rzeczywistością i wreszcie każdy z nas na co dzień będzie mógł z tej drogi korzystać.
Jeszcze w tym roku do dyspozycji kierowców zostanie oddany odcinek Zakopianki między Lubniem a Naprawą. Z kolei w przyszłym roku ruszy budowa odcinka Rdzawka-Nowy Targ. Trwa też drążenie najdłuższych drogowych tuneli w Polsce między Naprawą a Skomielną Białą.